Godziszów na Lubelszczyźnie odwiedził nasz reporter Damian Diaz.
Dumni z miejsca, w którym żyją.
W takich miejscowościach jak Godziszów to żyjemy sobie jak u Pana Boga za piecem.
I pozbawieni kompleksów wobec Zachodu.
W tej chwili śmiało możemy stwierdzić, że jesteśmy gminą, która reprezentuje poziom europejski i w żadnym razie nie odstajemy i nie różnimy się od innych gmin europejskich.
To efekt ogromnych inwestycji.
Naszą ideą jest pełne zrównanie szans i pełne zrównanie poziomu życia między polskim miastem, tym wielkim, tym najbogatszym, a polską wsią.
Dom kultury z nowoczesną biblioteką, w budowie hala sportowa i wodociągi. Aż sto razy więcej pieniędzy na lokalne drogi niż w dwa tysiące piętnastym roku.
Budujemy na bieżąco siedem kolejnych odcinków dróg z Polskiego Ładu. W tej chwili otrzymaliśmy środki na następne siedem odcinków. To jest taki skok cywilizacyjny, można powiedzieć, w ciągu ośmiu lat.
Godziszów leży w pobliżu trasy Via Carpatia.
Gdyby rządziła Platforma z P S L-em, to ta droga nie byłaby budowana, bo to pokazały lata dwa tysiące ósmy dwa tysiące piętnasty. Wtedy Via Carpatia została wykreślona z listy priorytetowych inwestycji drogowych.
Inwestycji nie chciało wielu polityków Platformy.
To jest tylko pomysł polityczny, bo to gospodarczo się nie obroni. No, ten ruch będzie Warszawa, Berlin albo Warszawa, Białystok.
Mieszkańcy Zdziłowic w gminie Godziszów na własnej skórze odczuli nastawienie rządu P O P S L do Polski Wschodniej.
Zamknęli, nie wiem z jakich powodów.
W dwa tysiące dziesiątym roku zlikwidowano miejscową stację Orlenu, przywróconą w dwa tysiące osiemnastym roku.
Postarali się i stację mamy i wszyscy są zadowoleni.
Dlatego tutaj boją się powrotu do władzy ekipy Tuska i P S L u.
Wszystko jest teraz, to teraz od nowa będą sprzedawać.
Uruchomione po dwa tysiące piętnastym roku programy społeczne poprawiły sytuację finansową rodzin.
Łatwiej jest nam po prostu ich, no takie zapewnić podstawowe rzeczy, nie? Nie mówię, że tam kiedyś nam na coś brakowało, ale trudniej po prostu było.
Kobiety z gminy Godziszów, pewne siebie i przedsiębiorcze.
Ja nie czuję się zagrożona, bo jeżeli się... No, kobiety mają dzisiaj dużo prawa, naprawdę.
Rolnikom nigdy nie było łatwo, ale teraz mogą liczyć na wsparcie rządu.
Widzimy bardzo duży strumień pieniędzy, jaki płynie na wieś. Tych pieniędzy przed ośmiu laty nie było.
To my jesteśmy partią polskiej wsi, przekonuje Prawo i Sprawiedliwość.
Zasobna pod każdym względem, pod każdym względem rozwinięta, mająca mocną kulturę, będąca bardzo silną częścią, patriotyczną częścią naszego narodu.
W Godziszowie nie czują się zawiedzeni ugrupowaniem Jarosława Kaczyńskiego. Tu, jak w soczewce, skupia się rzeczywistość ostatnich lat. Polska nowoczesna i ambitna, a jednocześnie zachowująca swoją tożsamość. Damian Diaz, Wiadomości.